Zawodowy kierowca, spędzając codziennie wiele godzin w swej ciężarówce, boryka się z narastającym uczuciem zmęczenia i stresem. Ciągła pozycja siedząca powoduje ucisk kręgów, co w konsekwencji prowadzi do bólu kręgosłupa, zwłaszcza w odcinku lędźwiowym i szyjnym. Niestety kierowca nie ma możliwości zatrudnienia osobistego masażysty, który zapewniłby mu odstresowanie się po kilkugodzinnej jeździe, a wizyty w salonach pochłaniają zazwyczaj dużo czasu i pieniędzy. Jednak jest miejsce, gdzie taka usługa jest dostępna.
Przyjechałem na stację Nevada swoją ciężarówką, żeby skorzystać z istniejącej tu infrastruktury w celu odpoczynku. Polecam innym kierowcom korzystanie z masażera i z infrastruktury stacji Nevada, ze względu na to, że jest tu wszystko, co potrzeba jest prawdziwym kierowcą. Sauna, dobra restauracja, porządna myjnia, bardzo dobrze zaopatrzony sklep, no i wspaniałe fotele, które mogą zrelaksować.
Każdy z nas pragnie choćby chwili komfortowego relaksu, czy to w zaciszu własnego domu, czy to w firmie, czy też w jeszcze innym miejscu. Jedną z metod zapewniających ulgę i ukojenie po ciężkim dniu jest masaż. Dzięki fotelom masującym można z niego skorzystać w dowolnym miejscu i czasie. Co więcej, urządzenie posiada również zbawienny wpływ na zdrowie, podnosząc sprawność fizyczną i zmniejszając napięcie mięśniowe. Jest więc przydatne wszystkim, a wręcz nieocenione dla niektórych grup zawodowych. Fotele masujące to doskonałe rozwiązanie dla obolałych mięśni. Wpływają pozytywnie nie tylko na ciało, ale również na samopoczucie kierowców, regenerując ich siły przed dalszą jazdą.
Skorzystałem z foteli masujących po długim, wyczerpującym dniu. No, daje to bardzo dużą ulgę. Jest odprężający, masuje całe plecy i nie tylko, kręgosłup, szyję, tył głowy. No, jest to naprawdę pomocne i na koniec dnia ciężkiej pracy jako kierowca przejeżdża przez kilka tam set kilometrów, jest to no, naprawdę potrzebne. No i każdy kierowca powinien z tego skorzystać.
Fotel masujący to idealny odpoczynek dla zmęczonych pleców kierowców. Posiada także programy umożliwiające masaż wieloma technikami powszechnie stosowanymi w profesjonalnych salonach.
Wszystkie funkcje, jakie on spełnia, zastępują prawdziwy masaż. Począwszy od miejsca tutaj siedziska, pleców, są specjalne rolki, które masują nam całe plecy od góry do lędźwi. W samym siedzisku są zamontowane specjalne poduszki powietrzne typu airbag, które bardzo <laughs> pozytywnie wpływają na masaż pośladków. Gdzie możemy skorzystać z takiego fotelika? Oczywiście w wielu punktach w Polsce, które są określone na naszej stronie www.honou.pl. Jest specjalna mapka stworzona i są tam punkty, w których możemy wypróbować zrelaksować się na naszych fotelach.
Dodatkowym atutem foteli masujących jest ich wysoka jakość. Obicia z miękkiej, naturalnej skóry, precyzja wykonania, idealnie dobrane detale oraz duża stabilność wyraźnie wskazują produkt na najwyższym światowym poziomie. Elegancki, ponadczasowy design sprawia, że nie jest to tylko przyrząd mający zapewnić miłe doznania. Taki fotel może być ozdobą każdego pomieszczenia, studia urody, solarium czy też salonu fryzjerskiego. Jego walory estetyczne sprawią, że doskonale wpisze się we wnętrza ośrodków spa, hoteli i innych miejsc, w których promowane jest zdrowie, wypoczynek oraz piękny wygląd. Każdy może mieć fotel masujący w swoim domu.